Dobrze. Teraz chciałbym zaprezentować kolejną metodę usuwania outlierów, czyli na podstawie IQR, które widać na boxplotach. Że narysuję boxplot, weźmy naszego zbioru wykres, a niech to będzie ten, co mamy tu obok, latitude. Zobaczymy, co to jest. No i ten boxplot dobrze definiuje nam outliery. Widać wyraźnie, że tutaj mamy sporo outlierów i jest to pokazane na tym wykresie. Tak więc tutaj są, czyli co mamy na tym wykresie? Tutaj mamy grubą kreską zaznaczoną medianę, tutaj pierwszy kwantyl i drugi kwantyl. Pierwszy kwantyl i trzeci kwantyl, drugi to jest mediana. I mamy tutaj taką linię oznaczającą granicę outlierów, czyli na wartości duże nie sprawiają nam problemów, nie ma tam outlierów, natomiast przy wartościach małych te outliery są. No i co to ma się do usuwania outlierów? No też możemy na oko z tych wykresów usuwać, zaznaczać, wyodrębniać outliery, ale nie o to mi chodzi. Chodziło mi o to, w jaki sposób za chwilę wewnętrznie mechanizm boxplot wyliczy nam listę outlierów. Otóż boxplot ma to do siebie, że oblicza statystyki, ma funkcję z obliczaniem statystyk, które wykazują, gdzie mamy outliery. A tak w ogóle boxplot to jest wbudowane w R. To pochodzi z R.
Relative. Tak więc to umożliwia nam obliczenie statystyk i w czymś takim powinniśmy mieć zgrupowane outliery. O, coś się pomyliłem. A, to ma zastosowanie oczywiście do poszczególnych kolumn, czyli latitude i zobaczmy, co to nam wykreśli. No i to nam wykreśliło wartości brakujące. Te wartości, wiersze, które są w latitude, które mają te takie wartości, no są outlierami. Outliers from boxplot. Dobra. Zobaczmy, jakiego to jest typu. To jest wektor. Tak więc teraz musimy przefiltrować, znaleźć listę tych naszych wierszy, które przyjmują jedną z tych wartości. Tak więc outliers from boxplot latitude. <laughs> No i co z tym teraz możemy zrobić? No teraz wybierzemy df outliers, stworzymy box plot Df outliers. Niech to będzie latitude boxplot. To będzie nasz wakes. Filter latitude in. O, zadziała. O, chyba tego. O, dobra. Teraz sprawdźmy, jaki to ma rozmiar. Aż 32 outliery znalazło. Sporo. Dobra, i dla pozostałych kolumn robimy analogiczne, nie zaraz wyświetlę kod. Tak więc już jestem, przygotowałem kod. Tutaj ten kod wykrywa wszystkie nasze outliery tą metodą. No i co możemy zrobić? Teraz łączymy wszystko w jedno. Outliers. Utrzymać się. Df outliers. Może tak. Df outliers boxplot. Find rows. To jest mały błąd. <laughs> Dobrze, tak więc bind rows i łączymy wszystkie nasze data frame w jeden. I mamy jakiś tam wynikowy data frame. Zobaczmy, jak to się zaprezentuje. 297 wierszy. Za chwilę te wyfiltrujemy unikalne. Teraz sprawdźmy, czy były jakieś powtórzenia. Było trochę powtórzeń, ale tym niemniej mamy 274 outliery. Wcześniej zapomniałem dodać unique w naszej poprzedniej lekcji. Teraz może szybko dodam. A tego już nie będę pokazywał. No i to tyle na tej lekcji.